7 stycznia 2023 roku mija 100 lat od urodzin Jerzego Nowosielskiego, jednego z najsłynniejszych, najważniejszych polskich malarzy współczesnych. Dokładnie w 100 lat od urodzin Jerzego Nowosielskiego Galeria Bielska BWA zaprasza na wystawę, która jest poświęcona nie tylko jego osobie, nie tylko jego twórczości, ale też twórczości Stanisława Niemczyka, drugiego geniusza, drugiego wizjonera, tym razem działającego w sferze architektury. Przygotowaliśmy cały bogaty program związany właśnie i z Jerzym Nowosielskim, i ze Stanisławem Niemczykiem, ponieważ dzisiaj mamy dokładnie stulecie urodzin Jerzego Nowosielskiego, ale we wrześniu będzie 80. rocznica urodzin Stanisława Niemczyka. Pan Stanisław Niemczyk mocno zaistniał w Galerii Bielskiej BWA, ponieważ jest autorem przebudowy, rewitalizacji Willi Sixta, którą ostatecznie dokończył pan Robert Wojtecki z panią Anną Niemczyk-Wojtecką, ale pomysły wyszły od pana Stanisława Niemczyka. Prace, które oglądamy tutaj, są ze zbiorów prywatnych, które obecnie są przechowywane w Muzeum w Supraślu. Zobaczą Państwo nie tylko konkretne kościoły, ale też i parę takich projektów, zwłaszcza tutaj na początku, które nie są związane z konkretnymi realizacjami, natomiast powstały, jak to Jerzy Nowosielski tworzył, do szuflady troszkę, czy też były to pewne koncepcje, które potem zostały rozwinięte. I muszę powiedzieć, że wiele z tych realizacji jego, z tych pomysłów jego, z tych projektów nie zostało właśnie zrealizowanych. Bo niestety, chociaż dzisiaj uważamy, że to były genialne projekty, wówczas kiedy powstawały i kiedy były proponowane parafiom, nawet takim, do którym zostały zamówione, jednak nie trafiły w gust, czy właśnie proboszczów, czy widzów. I wiele z tych właśnie propozycji zostało tylko na papierze. Możemy je dzisiaj oglądać. Na początku mamy kilka szkiców do Kościoła Opatrzności Bożej w Wesołej koło Warszawy. Kilka projektów, ale też i makieta. To jest absolutny ewenement. Makieta wykonana osobiście przez Jerzego Nowosielskiego. Ewenement, aczkolwiek nie jest to takie dziwne, ponieważ pamiętajmy, że Jerzy Nowosielski na początku swojej kariery w latach 50. był scenografem. Mieszkał wówczas w Łodzi przez 12 lat, pracował dla ówczesnych teatrów, właśnie przygotowując scenografię. Potem zaczął pracować na Państwowej Wyższej Szkole Sztuk Plastycznych w Łodzi i dopiero w 1962 roku został zaproszony już jako profesor do Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, gdzie pracował do bodajże 91 roku. Oprócz kościoła w Wesołej pojawia nam się znakomita realizacja w Lourdes, która istnieje, została wykonana. Kościół grecko-katolicki w Lourdes we Francji powstał z inicjatywy środowiska ukraińskiego, które pragnęło mieć swoją świątynię i rzeczywiście doprowadziło do tego, że ta świątynia nie tylko powstała, ale rzeczywiście wszystko, co zaprojektował Jerzy Nowosielski, tam zostało stworzone. Mimo wieku, niezbyt dobrego stanu zdrowia, sam osobiście wchodził na rusztowania, sam malował, czasami miał pomocników, niemniej jednak to nie był tylko projekt, ale to była też rzeczywiście i realizacja. Dwa projekty dotyczą cerkwi pod wezwaniem świętego Jana Klimaka w Warszawie na Woli. I to jest taki projekt witrażu i projekt polichromii. Tutaj mamy kolejną jego realizację w Warszawie. To jest projekt wnętrza cerkwi dolnej pod wezwaniem Męki Pańskiej w Soborze Katedralnym pod wezwaniem Marii Magdaleny w Warszawie. Kolejne dwie prace dotyczą też jednej z najważniejszych realizacji. My mówimy, że Kościół Ducha Świętego jest jego najważniejszą, największą realizacją. Natomiast Kościół w Białym Borze na Pojezierzu Pomorskim został stworzony również jako projekt kościoła przez Jerzego Nowosielskiego. Jeżeli macie okazję zwiedzenia właśnie tych kościołów, w których można znaleźć Jerzego Nowosielskiego, jak i tych, które były przygotowane, zaprojektowane przez Stanisława Niemczyka, to są naprawdę wielkie przeżycia. Nie tylko estetyczne, ale duchowe. Kolejny zestaw prac to są właśnie niezrealizowane. To był cały cykl zrobiony z wielkim sercem do cerkwi w Hajnówce. Widzą Państwo charakterystyczny wygląd tej świątyni. Ona rzeczywiście jest niezwykła również. Nowoczesny projekt. Natomiast no nie udało się niestety wewnątrz wyposażyć w polichromię Jerzego Nowosielskiego. Nie spodobały się i zostały tylko w tych projektach na papierze. I na końcu tutaj tej części mamy kilka prac takich malarskich, kościół w zbiorach Muzeum Miejskiego w Tychach i dwa obrazy ze zbioru właśnie Leona Tarasewicza, Mandylion i Przemienienie na górze Tabor. Na początku mamy takie wspomnienie Stanisława Niemczyka, jego pierwsze lata, czyli zdjęcie ze studiów, z pleneru rysunkowego. To są prawdopodobnie lata 60. i jego szkic pracy dyplomowej, która powstała w 68 roku, obronił swoją pracę dyplomową na Politechnice Krakowskiej. I jak Państwo widzą, ten szkic to już jest myślenie, które potem zostało zrealizowane w Kościele Ducha Świętego. Kilka pojedynczych plansz, już takich późniejszych realizacji Stanisława Niemczyka. Kościół Miłosierdzia Bożego w Krakowie. W tych planszach jest najciekawsze to, że możemy patrzeć, jak zmieniały się wizje, jak to jest taka sztuka w procesie, prawda? Jak zostało ostatecznie coś zrealizowane, ale jakie były do tego, jaka była droga do tego, dojście do tego. Kościół na Służewie. Kościół na Służewie zaprojektował Władysław Pieńkowski, słynny architekt związany właśnie ze środowiskiem warszawskim, który niestety zmarł, nie dokończywszy swojego dzieła. I w Zebrała się komisja powołana przez właśnie prowincjał Dominikanów, która miała za zadanie znalezienie architekta, który najlepiej by się nadawał do jakby poprowadzenia, do kontynuowania dzieła Władysława Pieńkowskiego. I komisja ta jednoznacznie wskazała na Stanisława Niemczyka. I powstały tak niezwykłe projekty pana Stanisława, jak kaplica Matki Bożej w Kościele Dominikanów z takim niezwykłym... To jest to myślenie pana Stanisława Niemczyka. Nie ma światła innego niż światło z góry. Na naszym terenie leżący kościół w Pszczynie pod wezwaniem świętego Jana Pawła II i zrealizowany we Lwowie, ukończony za życia pana Stanisława Niemczyka, kościół pod wezwaniem Michała Archanioła.
Dla nas to, że ta praca jest kontynuowana przez nas, jest to bardzo naturalne. Nie zmienił się dla nas charakter tej pracy. Po prostu ona jest dalej, że tak powiem, ciągnięta, tylko już w składzie nie trzyosobowym, ale dwuosobowym. Także tak
Powiedz jeszcze, które jeszcze kościoły są w budowie.
w budowie. Więc jest kontynuowana budowa kościoła w Pszczynie i klasztor Franciszkanów, prawda, w Tychach. No, wspomnienia rodzinne, tak, to jak najbardziej. Jeżdżenie z tatą na budowę, obserwowanie tej pracy, tak, codziennej i przebywanie wśród nich, bo ponieważ tato zawsze pracował, bazował na szkicach, które też tutaj są na tej wystawie prezentowane. I właściwie te szkice, one były fundamentem jego pracy, ale pracy i też codziennego życia. I tak bym powiedziała, że te dwa aspekty, one się ze sobą bardzo ściśle splatały i scalały. Także to, co było, to przy czym tato pracował, to, że tak powiem, cała rodzina była tego świadkiem, temu towarzyszyła. A oprócz tego jakieś, owszem, wyjazdy wspólne na budowy, to się tyczyło i Kościoła Ducha Świętego, no i też na późniejsze obiekty. Nie było na zasadzie jeżdżenia po ciekawych obiektach po świecie. To troszkę inne realia były jeszcze czasowe, prawda? Moja młodsza siostra, tak, to owszem, przed powstaniem, przed pracą nad kościołem i klasztorem ojców Franciszkanów w Tychach, tato wtedy pojechał z budowniczym, z ojcem Wawrzyńcem i właśnie z moją siostrą Pauliną pojechali do Asyżu. I wtedy to była taka właśnie taka wyprawa, no, na której bym powiedziała rozeznanie tematu, popatrzenie na materiał, bo tutaj też była kwestia, z czego budować i wznosić ten obiekt. I stąd też padł wybór na ten dolomit, prawda? Tam w Asyżu jest ten dolomit różowy, tutaj został wybrany ten sąsiadujący z nami libiąski materiał.
W tej części mamy projekty do kościoła Jezusa Odkupiciela w Czechowicach-Dziedzicach, najbliższej nam budowli. To naprawdę, jeżeli ktoś jeszcze nie był, to wstyd i naprawdę trzeba to nadrobić. Zobaczyć zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. I znowu dochodzenie do różnych elementów, szkice, ale i takie bardziej już malarskie rzeczy i makieta kościoła wykonana osobiście przez pana Stanisława. Makieta z około 1995 roku, wtedy kiedy powstały projekty. I część, gdzie znajdują się projekty do kościoła świętego Franciszka i świętej Klary w Tychach oraz zakonu Franciszkanów. To wezwanie tych świętych, którzy byli przecież kiedyś, byli w sobie zakochani, prawda? Franciszek i Klara byli przyjaciółmi. I kiedy Franciszek został zakonnikiem, Klara została również mniszką, założyła swój zakon. I to zespolenie tych dwojga świętych w jednym kościele to jest również dla mnie jakiś niezwykły znak czasu, że wracamy jakby do tego, że kobiety również w kościele znaczą bardzo dużo. Przede wszystkim to zwrócenie się do początków, czyli właśnie do Porcjunkuli, zbudowanie w ogóle takiej kaplicy, która jest taką wierną kopią Porcjunkuli, miejsca w Asyżu. Cały ten kompleks, bo to nie jest tylko jeden kościół, to jest kościół i jest tam kolumbarium, jest właśnie klasztor. Zajmuje się budową ojciec Wawrzyniec Jaworski. Od początku jej istnienia on dostał zadanie zbudowania kościoła i robi to właściwie własnymi rękami, można powiedzieć. Zdobywa też fundusze przy okazji i zatrudnia osoby, którym ojciec Wawrzyniec pomaga zwyczajnie, a oni pomagają jemu.
Moje pierwsze podróże zagraniczne były podróżami do Włoch, gdzie tato zabierał mnie w momencie, kiedy nadarzyła się okazja projektu dla klasztoru i dla kongregacji Franciszkanów w Tychach. I wtedy właśnie padła ta propozycja, żebym wspólnie na tylnym siedzeniu samochodu ojca Wawrzyńca właśnie podróżowała z nim.
Taki wyjazd z tatą na obiekt, tam gdzie trwała budowa, czy we wnętrzu coś się robiło, to trwał cały dzień, od samego rana. Potem przejazdy samochodem długie, więc możliwość rozmowy. Tato nigdy nie spał w samochodzie.
I te dni tak no, do samego wieczora to była rozmowa, było rysowanie, wymyślanie różnych rozwiązań.
Kiedy pisaliśmy notkę biograficzną obu artystów, przy Jerzym Nowosielskim nie było problemu, żeby napisać o jego pracy pedagogicznej. Był on po prostu profesorem przez wiele lat, wychował rzeszę studentów. Natomiast co do Stanisława Niemczyka, on nie był tak może znany właśnie, nie był profesorem, nie był zatrudniony w jakiejś akademii czy na Politechnice, natomiast jego pracą była taką dydaktyczną była praca na budowie. On zapraszał, czy zapraszali, wpraszali się do niego wręcz, na przykład studenci z Politechniki Warszawskiej. Organizował warsztaty, gdzie, jak wspominał pan Kucza-Kuczyński, na przykład w ciągu dnia studenci murowali, zwyczajnie murowali, uczyli się murowania, a wieczorem były to rozmowy, były to wykłady. Pan Stanisław Niemczyk był też zapraszany często jako mistrz na takie wykłady mistrzowskie. Zapraszam Państwa teraz do ostatniej części, gdzie nastąpiło to spotkanie artystów. Pamiętajmy, że ten kościół powstał w latach 79-83. Ostra komuna, stan wojenny, brak jakichkolwiek materiałów, brak środków również i też sprzeciw generalnie władz państwowych do tego, żeby w ogóle budowano kościoły. Te wszystkie perypetie związane z budową, można zapoznać się z nimi, czy na przykład w książce proboszcza pana Resiaka, który napisał takie wspomnienie, czy też w książkach Krystyny Czerni. Pamiętajmy, że ten kościół powstał właściwie prawie że w szczerym polu. Dopiero później obudowano go blokami i pan Stanisław właśnie w tym szczerym polu postawił namiot. Możemy tutaj oglądać model tego kościoła. Prace, które są w tej części, pochodzą, jeżeli chodzi o Jerzego Nowosielskiego, pochodzą z Muzeum Miejskiego w Tychach, które na szczęście wykupiło te prace, są w zbiorach muzeum, dzięki temu się zachowały, możemy je tutaj pokazywać. Są to różne pomysły, bo one nie wszystkie zostały w ten sposób zrealizowane. Można prześledzić właśnie, jak różniły się te pomysły Jerzego Nowosielskiego. I na końcu mamy taki zestaw świętych. Jak Państwo widzą, Jerzy Nowosielski się nie przejmował jakimiś szczegółami. Wiedział, że to będą monumentalne dzieła. Na przykład te twarze nie mają rysów jakichś, prawda? To są tylko kolory, to jest tylko zaznaczenie pewnych elementów, pewnych symboli, które mają przybliżyć, którego świętego akurat oglądamy. A tutaj mamy Takie powiększenie, ono i tak nie jest w tej samej skali, która jest, <laughs> ta skala jest ogromna, ale i tutaj widać, jak działa to malarstwo Jerzego Nowosielskiego. Ono było malowane na gołych deskach, na surowych deskach, bo tak pan Stanisław Niemczyk wyłożył wnętrze tego kościoła i na tym właśnie Jerzy Nowosielski namalował swoje polichromie. I charakterystyczne krzyże. Te krzyże są również dla Stanisława Niemczyka charakterystyczne zarówno w Czechowicach Południowych mamy podobne krzyże, jak i tutaj w Tychach. I przepiękny szkic jego, gdzie właśnie mamy wyprowadzony pomysł tego krzyża.